Czy wiesz, że wygląd twarzy może wiele powiedzieć o stanie naszego zdrowia? Powiem Ci, na co zwracać uwagę, aby rozpoznać różne problemy, choroby, patologie, które mogą pojawić się na twarzy. Zacznijmy od kolorów twarzy. Czerwona twarz może wskazywać na stany zapalne, gorączkę lub nadciśnienie. Oczywiście jeszcze dużo zależy od miejsca zaczerwienienia. Blada twarz z podkrą- podkrążonymi oczami może sygnalizować problemy z krwią, na przykład anemię. Niebiesko-zielonkawy odcień twarzy może świadczyć o bólu. Szara lub czarna twarz łączy się w medycynie chińskiej z chorobami nerek. Żółta, mocno pożółkła twarz to bardzo niepokojący objaw, mogący wskazywać na problemy z wątrobą i pęcherzem żółciowym. Kolejna sprawa to tekstura i obrzęki skóry. Sucha skóra może oznaczać niedobór nawodnienia w organizmie, po prostu za mało wody. Przetłuszczona skóra może sygnalizować problemy trawienne. Obrzęknięta twarz może wynikać z wielu patologii. Od prostych, jak niewyspanie, po poważniejsze, jak choroby tarczycy czy nerek. Chińczycy stworzyli mapę twarzy, powiem o tym w innym filmie, gdzie w zależności od tego, gdzie występują jakieś problemy, to wiążą się one z na przykład, na przykład nos wiąże się z żołądkiem, z trawieniem. Ale tak cała twarz jest w taki, takich przykładach, więc y, zrobię też, myślę, taki filmik. Jeśli chcesz, to śledź moje media, to na pewno społecznościowe, to na pewno mnie znajdziesz, mój kanał. Inne sygnały to pierścień wokół tęczówki. Również o irydologii będziemy mówić więcej, ponieważ zakupiłem aparat do robienia zdjęć dla tęczów, tęczówce, więc będzie okazja ten temat jeszcze nie raz poruszyć. Ale tam taka dookoła tęczówki taki biały pierścień często oznacza właśnie problemy z cholesterolem lub miażdżycą. Z kolei zaczerwienione białka oczu mogą wskazywać na alergię, zmęczenie wzroku lub napięcie psychoemocjonalne. Tych kolorów oczu też jest bardzo wiele, tych tak zwanych białek. Niektóre potrafią być błękitne, prawda? Są różne też odcienie, to też być może innym razem o tym powiemy. Natomiast kolejna rzecz to są powieki. Opadające powieki, na przykład górna, lub kącik ust to niepokojący objaw mogący świadczyć o paraliżu nerwu twarzowego lub o udarze mózgu nawet. Drżenie powieki może być związane z niedoborem magnezu lub chorobami układu nerwowego. Warto przyjrzeć się swojej twarzy, a warto też zgłębić dokładniej, z czego się nauczyć. Jak Wam powiem zbyt wiele, to i tak nie zapamiętacie tego, ale jeśli będę mówił to w odcinkach, to jest szansa, że dacie radę. Dlatego zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, do śledzenia moich poczynań, a podzielę się z Wami tą wiedzą. Również możecie napisać, zapisać się na newsletter.